Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i premiera nowej <coughs> drapeczki Lotto. Tym razem jest to druga pensja. Drapeczka jest po 5 zł. Zasady, no takie jak <laughs> dosyć często spotykane, czyli wygrywające liczby. Tu szukamy naszych. Dodatkowo możemy znaleźć woreczek, który daje przypisaną kwotę. A tu zmieniła się troszeczkę tabelka wygranych. Oj, co jest? Dobra.
<laughs>
Jest od 5, 10, 15, 20, to jest taka klasyka do 50, ale potem jest 70 i 300, nie ma setki.
No nie ma szkoda.
No, jest i 5000, no i główna 250 tysięcy.
<laughs> Nie? No to będziemy szukać tego. <laughs>
Tak, to by nam wystarczyło. Dobra.
A możemy tylko pomarzyć, nie?
Tak, my zdrapeczki mamy wybierane losowo z wachlarza. Pani rozłożyła wachlarz, ja to wyciągałem te zdrapeczki, także zobaczymy, co udało się tu.
Tak. A ty moje już odsuwa, zobaczcie, już odsuwa.
Tak, bo to ja sobie chyba zacznę.
On pierwszy. No, <laughs> dobra. To leć.
I co my tu mamy? Tak, przybliżę Was, żeby to było dużo lepiej widać niż...
Tych pustaków, żeby było widać lepiej.
Tak, żeby te pustaki było lepiej widać.
<laughs>
Zaczynam sobie od zdrapki z numerem 31. No i cóż, zaczynamy. Popatrzmy sobie, cóż za liczb mamy szukać. O! Takiej liczby jak numer zdrapki 31, 36, jedyneczka i 24.
Oby to się sprawdziło coś.
A co tu się kryje? Mamy 17, mamy szóstkę, trójeczkę, szesnastkę i 33. No w pierwszym rządku niestety nie. Tu 25 obok, 32 również, dwójeczka, 34 zamiast 24 i na koniec 26 zamiast 36.
No, ile tych oboków jest, patrz.
No nie.
No, czyli 31, 31, widzisz, jednak nie sprawdziło się, szkoda.
Tak, to się nie sprawdziło.
Teraz moja pensja, druga pensja z numerkiem 13. Także zaczynamy. Jeszcze sobie nie wzięłam nawet drapaka do ręki. Dobra, mam. <laughs> I szukamy tych liczb, tak?
Tak.
A co my tu mamy? O, moja, widzisz, 14. 16 twoja.
No proszę, proszę.
Oj, może dobra wróżba. 25 i 6. Sprawdzamy. Tylko to niżej troszkę. O nie, to a, tak, to jest to.
No, dobrze, dobrze.
19, <laughs> to jest to. 19, 22, 21.
Żeby się nie okazało, że ja wyciągnąłem same puste z tego worka.
No właśnie, to będzie na ciebie, no. Ja tu mogę spokojnie, a wtedy to dostaniesz po uszach, jak to nic nie będzie. 23, 32, 18, 8, 4, no proszę, jak pięknie. I 27.
Chociaż piękniej to by było, jakby się to dopasowało.
Mamy różne GDP, czyli pustakowa trzynastka.
No ja mam teraz jeszcze jedenastkę. Zobaczymy, co w tej jedenastce się kryje. Mamy 3, 34, 14 i 21. A co tu mamy? 17, 36, 19, 12, 16, 18.
Kurczę, jest!
No, jest 14, dobra.
A ja już kurczę.
Dobrze, coś wpadło. Nie, nie będzie całkiem pusto.
No, nie będzie na pusto, jak my to mówimy.
Jedyneczka, 26, honor uratowany, 23, a pod 14, no, piąteczka.
Nie.
Gdzie my to mamy?
Musi być BB.
Tu mamy BB, dobra.
Jest. No nie była BB.
No nie, tym razem.
A ja. <laughs> Dobra, teraz druga. Moja to jest z numerkiem 35. A szukam 7, 31, 28 i trójeczki. A mam 19, 17, 9, 14 i 4. Drugi rządek. 18, to u mnie to nic nie będzie, patrz. 32, 33, 30 i 27.
Wszystko po sąsiedzku, ale nie weszło.
Wszystko po sąsiedzku, kolejny pustaki NPC. No niestety, 35 pusta.
No to ja teraz mam jeszcze 30. Zobaczymy, co w tej się kryje. I szukać będziemy 27, 30. O, to taki numer zdrapki.
Znowu, <laughs> to nie będzie.
No, to już przerabialiśmy. Dwójka. O, znowu 14. Ta 14 się dość często pojawia.
No, u mnie też.
A mamy tak 7, 12, 23, 3, 26. No, pierwszy rządek pusto. A w drugim 36, 29, czwóreczka, 31 i ósemka.
No, pustaków naprawdę. Nie? Sporo tych pustaków.
No to również pusto.
Dobra, teraz ja mam z numerkiem 44, takim wyższym. No to patrzymy, czy ja to w końcu zobaczę.
No dobrze by było, żeby nie skończyło się na tej jednej piątce tylko.
No, ja tak podejrzewam. <laughs> 21, no, 19, 34 i 16.
No niestety może się tak stać.
Jest worek.
Jest.
Ja mam worek.
No to fajnie.
Ja! Juhu! No ale on to już tylko daje piątaka, nie?
Znaczy daję wygraną, zobaczymy jaką.
Czwórka, 22, 18 i 26. Kolejny 24, 34. Kurczę, jest, ale już widzę, no nie, no.
Tak, tak.
Zakryjmy. <laughs> Ale jest, dobra. 17, 13 i 12. Worek daje 5, no i tu mamy również 5. Czyli, kochani, jest jakaś dyszka.
No dobra, no to już. No to, czyli jakaś poprawa nastąpiła.
CC. Uff, chociaż tak, dobrze.
No to mi została jeszcze jedna zdrapeczka, tym razem z numerem 7. I co my tu mamy? 26 będziemy szukać, 18, 17 i 24. A tu się kryje co?
Oj.
23, aha. Czyli blisko, o kolejne blisko.
No nie no.
No, 25, no pięknie, pięknie.
Kolejne.
29, 33, no to dajcie teraz jeszcze worek i też będzie dobrze. 12, no wiem, ale to z powodu tylu oboków.
No mamy już worek. <laughs> Chciałoby się więcej.
28, no, mówisz i masz.
Jest też worek.
I 32. A ten worek co skrywa? Też piątalka.
Też piąta. Ale patrz, dwa worki złapaliśmy.
Dobra.
No to fajnie. No nie jest aż za fajnie, ale... Dobra, teraz numer 18 i moja ostatnia zdrapeczka. Szukamy tak. 8, 28, 2 i 16. A mamy 24, 14 znowu, ale są cały czas.
Często się pojawia.
34, 7, 35. I tutaj teraz sprawdzamy. 26, 33, no to już nic nie da. 3, 32 i 23. Czyli tutaj faktycznie już jest pusto. Dobra. To co? Myśmy wygrali po jednej zdrapce chyba, tak? Czy dwie?
Nie, no ja mam...
Dwie.
Znaczy tak, najpierw tutaj pustaczki były, w których oczywiście 5 pustaków, a 3 zdrapki wygrały.
Tak, pustaczki. Tu są 4. Ile? 5. 3 wygrane.
Moje ilościowo wygrałem, <laughs> bo w sumie dwie udało mi się trafić, ale dały tylko zwrociki.
Czyli dyszka.
Tak? A Meri miała jedną, ale za to podwójną.
Też z workiem podwójną. Czyli mamy dwie dyszki.
Tak, połowę wkładu odzyskaliśmy.
Połowa jest, hurra! <laughs> Będziemy świętować.
Nie jest najgorzej, także myślę, że
No, mogło być gorzej, mogło być całkowite zero, nie?
zdrapka całkiem od siebie nie odstraszyła, także będzie się pewnie pojawiać na miksach.
Tak, w miksach tak, jak najbardziej. Już niedługo od razu. <laughs>
<laughs>
Także kochani, my Wam życzymy wspaniałej tej premierki. Wygrywajcie jak najwięcej, piękne, dużo worków, dużo tych liczb wygrywających. Obyście naprawdę, jak to się mówi, no, dużo kasy zebrali, no.
No.
<laughs> No. Także serdecznie Was pozdrawiamy i zapraszamy na nasze kolejne odcineczki.
Zobaczymy się już wkrótce.
Buziaczki, trzymajcie się, pa!
Pa, pa.